Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, oczywiście na początku chciałem przypomnieć o konkursie. Link do filmu konkursowego jest oczywiście w opisie filmu. I proszę naprawdę jeszcze raz sprawdzić, jak wpisujecie hasło konkursowe. Nadal parę osób ma hasło źle wpisane w postaci, że brak odstępów i literki, wielkość literek też się nie zgadza, więc proszę sprawdzić jeszcze raz, czy na pewno wpisałeś swoje hasło prawidłowo. Zapraszam także na grupę facebookową. Link do grupy facebookowej także jest w filmie. No i moi drodzy, dziękuję Wam za subskrypcję, za komentarze. Jest już nas tutaj 463 osoby. Także brakuje nam jeszcze 37 do rozstrzygnięcia konkursu. Także osoby, które oglądają moje filmy, zachęcam do kliknięcia przycisku subskrypcji. Was to nic nie kosztuje, a mi bardzo pomoże w rozwoju kanału. Także przechodzimy do meritum tego filmu. Moi drodzy, ostatnio Dominik nagrał Dominik z kanału Zakapior.pl filmik o dwóch złotówkach roku 94 i 95. Ja też miałem już pomysł na ten film, ale no niestety Dominik był szybszy. Także ja nagrywam dzisiaj. Zresztą praktycznie wszystkie filmy nagrywam na bieżąco i głos jest na żywo. Także zaczynamy. Moi drodzy, tak jak u Dominika na filmie widzieliście, ta oto dwuzłotówka z roku 94 na licytacji sprzedała się za 235 zł. To już jest naprawdę duża kwota. No 235 zł plus przesyłka za dwuzłotówkę. No a ja bardziej chciałem, nie będę stawiał tutaj do tej licytacji, bo widzieliście u Dominika. Byłoby to bez sensu, żebym ja jeszcze wstawiał to samo co Dominik. Ja tutaj mam zupełnie coś innego na myśli. Ok, ale może zaczniemy znowu od suchych danych o monecie. Teraz tak.
Średnica monety 21,5 mm. Waga monety to 5,21 grama. I teraz moneta jest wykonana z dwóch metali. Rdzeń jest to miedzionikiel, a pierścień jest wykonany z brązalu. Obrzeże jest gładkie, a nakład jest to 79 644 000 sztuk. Projektantem się, zaś zapomniałem, jak się odmienia. Dobra, monetę zaprojektowała pani Ewa Tyc-Karpińska. W całości, jak i awers, tak i rewers jest w wykonaniu tej pani. I teraz tak. Moi drodzy, na Kup Teraz aktualnie są do kupienia te monety. Licytacji w dniu dzisiejszym żadnej nie ma, żebym mógł porównać ceny monety bez gradingu. A więc na Kup Teraz jedna firma sprzedaje za 165 zł, ale no nie są to monety UNC, tak jak oni podają w opisie, bo naprawdę brzydko wyglądają. Jest to trochę naciąganie historii. A inna osoba żąda 370 zł na Kup Teraz i moneta wygląda na właśnie stan pierwszy. Jest też licytacja w gradingu NGC z notą MS68. Jest to licytacja od ceny startowej 999 zł. Raczej wątpię, żeby ktoś się pokusił tą monetę licytować od takiej wysokiej kwoty. A wracając teraz tak, ta moneta, moi drodzy, ma branie, jest poszukiwana, jest pożądana i najwyższa cena, jeśli chodzi o licytację w gradingu, moi drodzy, takie 2 złote sprzedało się z notą MS68, oczywiście to było NGC, za 619 zł i 99 groszy.
No, kwota już spora, jak za współczesne 2 złote. A najwyższą możliwą kwotę ta moneta uzyskała także dzięki NGC z notą MS68 i było to na Kup Teraz. Ktoś zdecydował się kupić monetę na Kup Teraz za 799 zł. Ktoś zdecydował się kupić monetę od osoby handlującej zawodowo numizmatami za 799 zł. 2 złote za 8 stówek. No to już jest Kongo, no. Zaczyna się już tak powiedzmy, jak to Dominik nazywa, numizmatyka portfelowa zaczyna wychodzić na salony, więc proszę też nie pisać, że ktoś tam spekulacje robi. Ja będę też powtarzał, nie wolno wszystkich wrzucać do jednego worka. Ktoś spekuluje, ktoś nie, ktoś uczciwie sprzedał monetę. Nie wiemy tak naprawdę, czy sama ta osoba sobie podbijała, czy nie. Więc nie możemy nikogo w ten sposób oskarżać o jakieś haniebne czyny. Ok, a więc tak, jeszcze raz. W licytacji w gradingu ta moneta sprzedała się za, no możemy powiedzieć, 620 zł. Ktoś zdecydował się kupić na Kup Teraz z notą MS68 za 800. No i tak jak u Dominika na filmie żeście widzieli, 235 zł w licytacji. Aktualnie na Allegro nie ma żadnej monety wartej uwagi, jeśli chodzi o stan, więc jak widać moneta jest rozchwytywana. Kto ma, niech się pochwali, kto nie ma, też może napisać komentarz, że nie ma. No i to by było tyle. Także ja dziękuję za wspólnie spędzony czas. Dziękuję jeszcze raz za suby, komentarze i zapraszam osoby, które oglądają moje filmy, a jeszcze nie subskrybowały kanału, do kliknięcia tego czerwonego przycisku. Także dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.